Dzień dobry, dzień dobry, witajcie wszyscy. Nieregularnik powrócił. Morglum znowu nadaje wiadomości StarCraftowe. E, jedyny taki chyba e, tak nieregularnie ukazujący się e, program, jeżeli chodzi o polską scenę StarCraftową. Godzina dwudziesta druga wybiła. Dawno nas nie było, część informacji jest już zapomniana i niestety nie zostanie dzisiaj wspomniana, ale mamy dziewięć ważnych rzeczy, e, które mam nadzieję zainteresują Was i spowodują, że spojrzycie zupełnie inaczej na e, świat StarCrafta. Dzisiaj niestety Hydry brak, zagubiła się podczas przeprowadzki z jednego komputera na drugi, no ale co poradzić, myślę, że gdzieś ją znajdę, wtedy na pewno pojawi się z powrotem i będzie mi tu towarzyszyć. No i teraz cóż, wypadałoby zacząć od bardzo, bardzo ważnej rzeczy, która jednocześnie jest prośbą w waszą stronę. Na pewno część z was, odwiedzając StarCraft dwa T V kropka P L, widziała, że ogłosiłem turniej, który będzie organizowany wspólnie z Gigabyte'em, który postanowił zasponsorować tutaj bardzo, bardzo przyzwoite nagrody dla e, zawodników. Słuchajcie, moja prośba jest następująca. Powiedzcie wszystkim o tym turnieju, kto jeszcze nie wie, zresztą reklamy będą się pokazywały, e, będzie to wszystko trąbione i tak dalej. To, co jest ważne, to to, że ten turniej jest nie tylko po to, żeby najlepsi zagrali sobie o płytę główną, e, która notabene, no sam chętnie bym ją przytulił, ale również po to, żebyście wy mieli frajdę jako widzowie, bo przewidziany jest konkurs również dla was w typowaniu wyników, ale przede wszystkim jesteście mi potrzebni, żeby w ciągu najbliższych dni do czasu pierwszego kwalifiera wyłonić dwóch zawodników w głosowaniu, którzy zostaną zaproszeni bezpośrednio do finału tego turnieju. No a już tak zupełnie odseparując wszystko, to po prostu myślę, że warto byłoby wspomóc ten event swoją obecnością, komentarzami pozytywnymi i tego typu rzeczami, gdyż ponieważ pomoże mi to przekonać tą przemiłą firmę, jaką jest Gigabyte, do tego, żeby została z nami na dłużej i no myślę, że zasponsorowała nam nie jeden, ale większą ilość turniejów, więc proszę, proszę, pomóżcie Nie wymagam nic, nie ma żadnych ukrytych rzeczy tutaj, po prostu liczy się tak naprawdę frekwencja zarówno w tych otwartych kwalifikacjach, które będą, jak i na streamie. Będzie mi niezmiernie miło, jeżeli w ten sposób będę mógł liczyć na pomoc z waszej strony. I to jest najważniejszy news, od którego otwieramy. Przechodzimy dalej, bo te rzeczy pozostają jak gdyby z boku. Na pewno zauważyliście, że troszkę zmieniły się godziny streamowania. Ma to bezpośredni związek z moją sytuacją rodzinną. Troszkę mniej jest tych streamów wcześniej. Standardowo zaczynam się pojawiać około godziny dwudziestej drugiej na żywo i tak zostanie jeszcze przez jakiś czas. Natomiast jak widzicie, pojawiły się streamy niedzielne, co jest nowością, bo bardzo, bardzo dawno nie streamowałem w niedzielę, a oznacza i co niedzielę zapraszam Was wszystkich na E P S-y, które przez parę ładnych weekendów będą jeszcze z nami i naprawdę ciekawe mecze tam przed nami. Z drugiej strony w ciągu tygodnia będę się starał jak najczęściej streamować, ale to jest jedna z tych niespodzianek, o których jeszcze nie powiedziałem. Ona zostanie ogłoszona, myślę, że być może już nawet w tym tygodniu, jeżeli chodzi właśnie o streamowanie, bo zupełnie nowy cykl startuje. Nic więcej na ten temat nie powiem, ale myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, bo będzie on chyba najszerzej robioną audycją przeze mnie w tym momencie. Będzie zupełnie też, mam nadzieję, czymś innym niż to, do czego jesteście przyzwyczajeni. Oczywiście pozostają wszystkie te stare rzeczy, które już się dzieją, no a ja będę po prostu występował częściej, więcej. Więc jeżeli jeszcze się wam nie znudziłem, to jest taka szansa, że to się właśnie stanie. I to kończy informacje wewnętrzne. Przechodzimy na zewnątrz, otwieramy się na świat. Czwarty sezon Laddera w StarCraftie dwa właśnie się rozpoczął. Z ważnych informacji, na które trzeba zwrócić uwagę, to zmiany map. Backwater Gulch, Searing Crater, Typhoon Peaks. Te mapy już nie są z nami. Szkoda, Typhoon Peaks osobiście całkiem lubiłem. Nie mogę tego powiedzieć o Backwater Gulch, natomiast Searing Crater tej mapy no nie bardzo, nie bardzo nie mam jakiekolwiek bardziej ee, <laughs> podejście. Tak, wiem, wystaje mi tu kawałek okienka. Niestety nie, tak będzie. To jest właśnie taka, no, chochlik drukarski, słuchajcie. W gazetach się zdarzają chochliki drukarskie, to dlaczego my nie możemy mieć chochlika streamowego? No, dokładnie, dywersja hydry. Nie, nowy zestaw map jeden na jeden. Abyssal Caverns, yy, Antiga Shipyard, Metalopolis, Nerazim Crypt, Shakuras Plateau, Shattered Temple, Talarim Altar, Xel'Naga Caverns. Co ciekawe, Xel'Naga Caverns zostają i zna, chyba naj, jedna z najstarszych map w tym momencie, plus Shattered Temple i Metalopolis. Te trzy mapy wydają się być nieśmiertelne, jeżeli chodzi o ladder. Zobaczymy, co będzie się działo dalej. Także jeżeli ktoś ma plany, żeby dostać się do Grandmastera, to teraz jest właśnie ten moment, kiedy e, można, e, można mm, będzie zawalczyć. No dobrze. Nie. <laughs> E, idziemy dalej, w takim razie nie czekamy. Przypominam tylko notabene, że dzisiaj jeszcze Diabełko będzie streamował po tej nieregularniku. E, ciekawostka z Korei, bo tych nie zabrakło, jak zwykle. Od pewnego czasu pojawiają się informacje, że część graczy, a może nawet więcej niż część, bo KeSPA, czyli ta organizacja odpowiedzialna za e, szeroko rozumianego turnieje Ligi Brood War'a i nie tylko, ma zamiar powiększyć swoje portfolio gier o StarCrafta dwa. I padały tu takie ksywki jak Bisu, Jaedong, Jangbi i Fantasy jako e, progamerzy z Brood War'a, którzy mają teoretycznie zacząć grać StarCrafta dwa. Ponoć niektóre teamy już upgrade'ują swoje komputery i e, testują wewnętrznie StarCrafta dwa. Co z tego wyniknie, zobaczymy, ale ja jestem bardzo, bardzo ciekawy, jak legendy Brood War'a poradziłyby sobie nie, w StarCrafcie dwa. Eee, no dobrze. Eee, kolejna, kolejna informacja. World Cyber Games, wracamy na polski, na polski, na polskie podwórko. Jak wiecie, World Cyber Games oczywiście zakończone. Wygrał Nerchio, drugie miejsce Slider i to jego dotyczy ta informacja, gdyż Nerchio oficjalnie zrezygnował z wyjazdu do Korei na finały światowe i to Slider będzie nas tam reprezentował. Nie, nie oceniamy, nie dywagujemy. Decyzja Nerchia taka, a nie inna. Natomiast Slider, myślę, zadowolony i tutaj będzie miał okazję pokazać swój power. Nie, <laughs> nie tylko cheeserski, mam nadzieję. Przepraszam cię, Slider, jeżeli to oglądasz i denerwuje cię to, że powiedziałem talent cheeserski, ale uważam, że jesteś naprawdę, jeżeli o to chodzi, niesamowitym graczem i potrafisz naprawdę bardzo, bardzo ciekawie przycisnąć. Kolejna informacja, oczywiście powodzenia Slider, jeszcze kończąc tamto. Kolejna informacja ważna dość w czasie, kiedy BlizzCon i tak dalej był, E S W C walczył Mana, który ostatecznie wylądował na drugim miejscu. Bardzo, bardzo duże gratulacje dla tego zawodnika, który ostatnimi czasy pre-, no, prezentuje się naprawdę, naprawdę niesamowicie dobrze. Coś mnie tutaj gryzie. I co ciekawe, warto tutaj zauważyć, że Mana wygrywa dwanaście tysięcy dolarów, a idzie nam tutaj z ukłonem Cybersport, który przytacza nam news z, za MyStarcraft D E i tenże news pokazuje nam zarobki graczy, jakie w tym roku osiągnęli. Pomijam tutaj Koreańczyków, z których no, M V P, jak widzimy na polskie, zarobił ponad sześćset tysięcy złotych, ale ciekawostką jest, że na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o niekoreańczyków, jest Stefano z kwotą ponad dwieście dwadzieścia tysięcy złotych. No i proszę bardzo, na siedemnastym miejscu, dobrze mówię? Nie, to jest siedemnaście lat. W pierwszej dwa, cztery, w pierwszej dziesiątce mamy aż dwóch Polaków. Na miejscu ósmym mamy Manę, który w tym roku zarobił dziewięćdziesiąt trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt sześć złotych i Nercia, który zarobił osiemdziesiąt dziewięć tysięcy pięćdziesiąt sześć złotych. Pamiętajmy, że rok się jeszcze nie kończy i jest chociażby taki event jak jeszcze DreamHack w Winter, na którym parę tysięcy dolarów można usupłać i powiększyć, może zarobić nawet sto tysięcy przychodu, nie jest źle. Jeżeli ktoś z Was planuje już teraz, że świetlana przyszłość StarCraftowa przed nim, polecam Noob V S Pro. Tam uczymy się być, jak nie być najgorszym graczem. Warto tu jeszcze wspomnieć, że Tarson i Dystar również znaleźli się w tym podsumowaniu. Tarson zarobił w tym roku niecałe dwadzieścia jeden tysięcy, natomiast Dystar osiem i pół tysiąca. Myślę, że przyjemne kwoty, biorąc pod uwagę, że chłopaki zajmują się na co dzień zupełnie innymi rzeczami. Kolejny, kolejny news, myślę, że ważne, ważne rzeczy. Zakończył się BlizzCon, to już powiedziałem, a na BlizzConie Heart of the Swarm. Sporo się działo w tym temacie i warto tu teraz przyjrzeć się temu, co tak naprawdę będzie się działo, bo z jednej strony zostały przedstawione, i tutaj będę się posiłkował dwiema stronami, blogiem BlizzConowym, a drugą to StarCraft dwa net kropka p l. Zostały przedstawione przez Blizzarda pewne ich założenia, rozważania, problemy w grze, jakie widzą w tym momencie, nad którymi będą pracować, a osobną rzeczą jest oczywiście prezentacja nowych jednostek i kilka dodatkowych informacji na temat tego, co będzie się działo. Tak, płaci się podatek, teraz wam nie powiem, to jest, to jest, nie pamiętam ile procent, nie powiem wam, mogę to sprawdzić. Natomiast <laughs> widzę, Tarson jeszcze żyje, bo nie widać go coś ostatnio. Tak, Tarson jeszcze żyje i z tego co wiem, to będzie ostro trenował. Tak przynajmniej się zapowiada. Więc słuchajcie, wróćmy może do tego BlizzCona. Najpierw um, o tych problemach, które się, które się tutaj pojawiają. Wszystkie trzy rasy mają jakieś takie słabe i mocne strony. Jeżeli chodzi o Terran, tak jak tutaj podaję StarCraft dwa net kropka p l, przetłumaczywszy podsumowanie, tor zbyt powolny, plus Terranie nie radzą sobie z zelotami, dużą ilością zelotów w późniejszych etapach gry. Myślę, że to jest dla wszystkich zrozumiałe. To są te zeloty, charge loty tak zwane, które naprawdę bardzo ciężko jest, szczególnie jak się kompozycja armii ma głównie tanki, maraudery i tak dalej, to no nie jest tak, nie jest tak prosto. Dodatkowo, dodatkowo Zerg, problemy w środku rozgrywki z oblężeniami i kontrolowaniem obszarów, niewykorzystany potencjał niektórych jednostek, na przykład ultralisków i koruptorów, i Protosi, problemy i słabe strony. Potrzebują więcej opcji do przeprowadzenia najazdów, raids. To myślę, że bardziej chodzi o haras tak naprawdę, którego nie ma w StarCrafcie dwa. Marzą tutaj różne osoby o tym, że pojawi się Reaver, łezka wokół się kręci i będziemy widzieli niesamowite mikro. No ale już, już i widzieliśmy zmiany w tą stronę, gdyż ponieważ pojawił się Warp Prism z dużo większą ilością shielda, co pozwala na dużo skuteczniejsze jego wykorzystanie. Kolejnym proto-, problemem Protosów jest brak ataków przeciwpowietrznych i obszarowych. No i, no i, no i to są te takie rzeczy, które będą adresowane wraz z upływem czasu w patchach, będą się pojawiały, więc wiemy mniej więcej, w którą stronę chcą iść, chcą iść panowie z Blizzarda. Warto tu jeszcze wspomnieć o pewnych zmianach, zanim przejdę do tych najnowszych jednostek, które Heart of the Swarm będzie nam oferowało. Na pewno, może inaczej, wszystko jest okraszone takim dopiskiem in development, prawda? Czyli jest to jeszcze w fazie rozwoju, w fazie planowania, w fazie testowania, więc ostateczna wersja, jaka wyjdzie w dodatku, jest jeszcze niedoprecyzowana, ale możemy założyć, że skoro już to ujawniono, to zmiany nie będą chyba aż tak duże i jest szansa, że w zbliżonej formie dojrzymy to podczas premiery. Więc tutaj nie, pierwsza rzecz, Hellion będzie takim miłym Transformersem, będzie miał większej H P, kiedy się przetransformuje, wolniej się porusza, ale jego damage będzie zadawał więcej obrażeń, będzie się stawał, zamiast być taki na wprost, będzie tak atakował. I teraz problem Tora, który jest zbyt powolny, na ten moment takim rozwiązaniem, które mogłoby się pojawić, jest to, że Thor będzie jednostką bardzo late game'ową, potężną i będzie można mieć tylko jednego Tora. Coś jak Mothership Protosów. A jak już mówię o Mothershipie Protosów, to warto zauważyć, że nie będzie Mothershipa w Heart of the Swarm. Zostanie on usunięty na ko... Dobrze mówię? Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie będzie też kariera. Może źle powiedziałem, że Mothershipa nie będzie. Coś jeszcze do sprawdzenia tu jest, że tak powiem. Natomiast, natomiast to, co się w tym momencie pojawi jeszcze, jeżeli chodzi o zergi na istniejących już rzeczach, to jest szarża ultralisków, będą się tak fajnie zakopywały pod ziemię i wyskakiwały. To ma jak gdyby rozwiązać problem związany z tym, że bardzo często ultraliski nie są w stanie dojść e, odpowiednio do walki, motają się tam troszkę od tyłu, zachodzą, a tak mogłyby od razu atakować. Więc teraz będzie coś takiego się pojawiało. Dodatkowa rzecz, Dla hydralisków, przynajmniej dotarłem do takiej informacji, będzie dodatkowy upgrade dla nich możliwy, który będzie przyspieszał ich poruszanie poza, e, poza e, creepem. E, no i teraz e, tutaj ktoś mnie pyta, już widzę, czy jest, czy jest, czy będzie ten wczorajszy N U V S Pro na YouTubie. Tak, próbowałem wrzucać, ale YouTube się na mnie zbiesił i nagle dostałem limit piętnastu minut, dlatego jestem bardzo ciekawy, co tu się zadziało. Dzisiaj już tam podziałałem, mam nadzieję, że uda się reuploadować bez większych problemów. Przejdźmy w takim razie do tych nowych jednostek, które się pojawią. Można było je gdzieś na filmikach już mniej więcej przejrzeć i zobaczyć. Więc zacznijmy od Terrana. Warhound, Warhound, pies wojny <laughs> w wolnym tłumaczeniu. Coś taki mini Thor, tak jak tutaj podaje blog deweloperski, efektywny anti-mech, antymech naziemny, który ma w teorii pomóc przełamywać na przykład linię siege tanków i anti-air damage, anti-air attack with splash damage, czyli taki troszkę Goliath z jedynki, ale jego atak powietrzny jest A O E. Kolejna rzecz to Shredder. Jednostka, która będzie działała tylko wtedy, kiedy nasze jednostki nie będą w pobliżu. Natomiast jeżeli będą jakiekolwiek inne jednostki, to będzie zadawał obrażenia obszarowe. To jest, mnie się to pierwsze, co narzuca, to jest mina. Spider Mine taka w jedynce była. Zobaczymy, jak ten Shredder będzie działał. Natomiast jest tu jeszcze ważna uwaga, że jest to bardzo jeszcze w wczesnej fazie developmentu ten Shredder, więc zobaczymy. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o zmiany dla Terrana. Zobaczmy Zergi. Będą tutaj dwie jednostki. Pierwsza to Viper, druga to Swarm Host. Viper zastępuje Overseera, którego nie zobaczymy w Heart of the Swarm oczywiście. Będzie miał detekcję w związku z tym. Będzie mógł rzucać oś-, chmurę taką, która w teorii będzie oślepiała, więc będzie można podejść bliżej i zaatakować. I będzie mógł przyciągać jednostki do siebie. Był taki filmik, że taki, wiecie, język pff, wyskoczył i przyciągnął Kolosusa na przykład z klifu. Bardzo fajnie to wygląda. Zresztą w ogóle ja, moje wrażenie jest takie, że Blizzard troszkę tutaj zaczerpnął może i do, z Warcrafta trójki pewne rzeczy, ale mi się wydaje, że to fajne będzie więcej widowiskowych takich jednostek, casterów, które będą wymagały naprawdę fajnego mm, używania. Druga jednostka zergowa, którą wspomniałem, to Swarm Host. Nie, artyleria zergowa, coś czego nie było, więc zergi tutaj zacierają czułki, em, kleszcze i tak dalej.
To jest takie coś, co się będzie zakopywało i będzie wypluwało z siebie jakieś, nie wiem, broodlingi, whatever, i to coś będzie atakowało. No i teraz Protoss na sam koniec. Protoss dostanie aż trzy jednostki, co ciekawe. Tempest, o którym wspomniałem, albo i nie wspomniałem, mówiąc, że nie będzie Mothershipa, więc Mothership chyba jednak będzie, bo Tempest zastępuje Carriera. Co ciekawe, z tego co tam powiedziano na preview, co widziano, to Nexus będzie miał Recalla wbudowanego, tylko pytanie, w którym tierze będzie się on aktywował i jak będzie można go zagrywać. Natomiast <laughs> Tempest to jest taki półksiężyc, on tutaj A O E damage będzie zadawał w powietrzu i będzie miał atak jeszcze naziemny, który nie jest splashem, nie jest A O E. Replikant, kolejna jednostka dla Protosów tworzona, jednostka, która się klonuje w, każdy niemasyw, w każdą niemasywną jednostkę. I na przykład zmienić, na filmikach tam było, że zbliżają się siege tanki, a one nagle się zmieniają, te replikanty w siege tanki i zaczynają strzelać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I jeszcze coś takiego jak Oracle, coś, co ma być, co, co ma atakować, coś, co ma harasować, będzie zatrzymywało produkcję w budynkach, będzie zatrzymywało wydobycie. No i właśnie Oracle zastępuje Mothershipa, czyli dobrze tutaj mi się wydawało, że nie będzie. No i teraz jedna jeszcze rzecz, której tutaj nigdzie nie widzę, a wydaje mi się, że coś takiego się pojawiło. No nic, jeżeli tego nie ma, to warto jeszcze dodać może na sam koniec, że na przykład Reaper doczeka się regeneracji hitpointów. Najprawdopodobniej jak będzie out of combat, czyli poza walką, ale nie będzie miał tych granatów. Eee, Battle Cruisery będą miały jakiegoś, jakiś dopalacz do poruszania się. Zobaczymy, jak to będzie działało. Pewnie będzie jakiś limit czasowy, kiedy będzie można to użyć. Banelingi będą mogły poruszać się pod ziemią najprawdopodobniej, co jest w ogóle urocze. Zobaczymy, jak to się dzieje. No i właśnie to, o czym myślałem, koruptory będą miały umiejętność kradzenia minerałów. Na przykład będą niszczyły budynek i ten damage, który będą zadawany, minerały będzie otrzymywał Zerg, więc bardzo coś ciekawego. No i tak jak mówiłem, Nexus będzie miał Recalla, tak jak zamiast Mothershipa. I druga zdolność to jakiś zwiększony, zwiększona obrona. Także zobaczymy, ile z tego tak naprawdę dotrwa nam do, dotrwa nam do wersji finałowej Heart of the Swarm, no ale przede wszystkim kiedy beta będzie, już nie możemy się doczekać. Kolejna informacja, już tak właściwie przedostatnia w dzisiejszym nieregularniku, patch jeden cztery na Test Realmie jest, to jest chyba patch jeden cztery dwa dokładnie, będąc precyzując. Małe kosmetyczne zmiany, ktoś mógł powiedzieć. Pierwsza dużo, dużo kosmetyczki, upgrade'y Protossa, tańsze. Zmiana tak naprawdę, można powiedzieć, nie wpływająca w żaden według mnie na ten moment sposób na gameplay, bo to nie są takie koszty, które by nie wiadomo co robiły, więc jestem, no, sam jestem troszkę ciekawy, dlaczego taki pomysł na zmianę tych kosztów. Nie zmienia się czas wynajdywania, nic takiego, jest po prostu ciut taniej. No i druga zmiana, myślę, że dość interesująca, to Ghosty otrzymują nerfa w postaci tego, że ich E M P Shockwave zamiast atakować w takim obszarze, będzie atakował w obszarze mniejszym. Z jednej strony ciekawa zmiana, będzie wymagała o wiele większego skilla w, posługi-, w, posu-, w, tfu, w posługiwaniu się, w posługiwaniu się ghostami. Z drugiej strony na pewno w pewien sposób e, ułatwią e, bronienie się przeciwko tym E M P Shockwave, jakie, jakie Terranie mają. No, trzeba będzie zobaczyć, poobserwować, przetestować, jak to wszystko teraz się sprawdza. Niemniej jednak to są dwie najważniejsze rzeczy, jakie w tym patchu na ten moment się znalazły. No i ostatnia rzecz na sam koniec dzisiejszego nieregularnika, który dość spokojny, musicie przyznać, stonowany, ale dzisiaj mam herbatę, a nie wodę z parówek. To zapraszam Was jutro na stream z League of Legends. Postanowiłem, że raz na jakiś czas taki stream się znajdzie. Zobaczycie, to, to oczywiście jest część większego planu. Zobaczycie po co, gdzie i kiedy, ale jutro, jeżeli ktoś jest zainteresowany League of Legends, to zapraszam na dwudziestą drugą. Będzie jakaś godzinka, półtorej gry. A dzisiaj, jeżeli chodzi o nieregularnik, to wszystko. Za moment przełączamy się na diabełko. Postaram się Demon Hunterem pocisnąć dzisiaj do samego końca bety i pokazać Wam ostatnią walkę z bossem. Zobaczymy, czy się uda. Z mojej strony na ten moment to już wszystko. Zaraz będę chciał uploadować ten plik na YouTube'a. Mam nadzieję, że się uda. A e, póki co szybki restart streamu za momencik i przechodzimy na diabełko.